No dobra, wracam z powrotem. Umówiłem się z facetem na godzinę 16. Ja wiem, jak to brzmi, ale chyba właśnie znalazłem dla siebie samochód. Także czekajcie, niedługo wam pokażę swój garaż, o który pytacie. Od razu z samochodem w środku, także będę miał już komplet. No i co? Myślę, że się polubimy. Troszeczkę będę musiał go stuningować, żeby nadać mu charakteru. Miał być w innym kolorze, ale oglądałem kilka samochodów w ostatnim czasie i powiem wam, że ten wydaje mi się w najlepszym stanie. Także nie ma co wybrzydzać, bo łatwo wpakować się na jakąś minę, skarbonkę bez dna. Nygus, a ile ty jedziesz? Nie wiem. Toyota jest stara, jest <laughs> wyjęta już spod prawa. Także jedzie sobie tak, jak jej się chce. Piszecie w komentarzach: Nygus, zmień samochód na lepszy, na szybszy, na nowszy. Nie wiem po co, jak większość nowych samochodów i tak starą swoją Toyotą wyprzedzam. Proszę bardzo, Audiczka. No i po co ci takie Audi za, nie wiem, 70 tysięcy złotych, jak stary Avensis cię wyprzedza. Dobra, koniec tego nagrywania. Następny filmik, short z garażem i z samochodem w garażu. Pozdro.